Radio Rekord FM.
Dzień dobry, witam Państwa. Michał Kaczor przed mikrofonem, a dziś w naszym studiu są wiceminister finansów Artur Soboń. Dzień dobry.
Dzień dobry.
I poseł ziemi radomskiej Andrzej Kosztowniak, szef Komisji Finansów Publicznych. Dzień dobry.
Dzień dobry, dzień dobry Państwu. Witam serdecznie.
Panie ministrze, na początku zapytam, skąd pana obecność na ziemi radomskiej?
No jestem tutaj na zaproszenie parlamentarzystów, pana przewodniczącego Kosztowniaka, tak aby rozmawiać z mieszkańcami na temat tego, co udało nam się zrobić po to, aby zabezpieczyć w budżecie państwa odpowiednie środki do prowadzenia polityki, które dzisiaj oznacza najważniejsze dla nas priorytety, to jest bezpieczeństwo Polski. Jeśli spojrzymy na relację naszych wydatków na bezpieczeństwo w stosunku do PKP, to wydajemy dzisiaj najwięcej ze wszystkich państw NATO, no ale to jest zrozumiałe. Aby pokazać wsparcie dla samorządu, wsparcie dla inwestycji, wreszcie nasze sztandarowe programy, takie jak 500+, za chwilę 800+, czyli wsparcie dla rodziny, a to wszystko nie byłoby możliwe bez uszczelnienia systemu podatkowego, no i bez takiej konstrukcji wydatków, która pozwoliła utrzymać wzrost gospodarczy nawet w tych trudnych momentach epidemii czy okresu wojny energetycznej, wreszcie wojny militarnej.
No właśnie, panie pośle, pan na konferencji w zeszłym tygodniu mówił o 48 milionach dla Radomia. Na co mogłyby być przeznaczone te pieniądze?
To pytanie przede wszystkim do prezydenta naszego miasta, na co przeznaczy te pieniądze. My chcielibyśmy jako parlamentarzyści Prawa i Sprawiedliwości, żeby te pieniądze były wprost przeznaczone na inwestycje, czyli na rozwój, bo to, o czym powiedział pan minister, charakteryzuje rządy Prawa i Sprawiedliwości już zgoła od 8 lat. Od 8 lat z jednej strony potrafimy zabezpieczyć bardzo dobrze finanse publiczne, a z drugiej strony te pieniądze, które pozyskujemy, które pozwalają nam na dalszy rozwój, angażujemy choćby w inwestycje i nie tylko te twarde, ale również te miękkie, związane choćby z wychowaniem młodego człowieka. I w taki sposób jestem przekonany, że Prawo i Sprawiedliwość, jeżeli będzie taka możliwość, będzie kontynuowało swoją drogę. Z jednej strony to prawda, więc mając dzisiaj na uwadze, że SOR może kosztować około 30-35 milionów złotych, tym samym prezydent miasta ma już zabezpieczone na to środki, ale my też nie powiedzieliśmy ostatniego słowa.
Jedną z propozycji był SOR.
Będziemy robić wszystko, żeby na tą bardzo ważną inwestycję, która nomen omen obsługuje w szczytowych momentach około 600 tysięcy ludzi, mówię o SOR-ze na Tochtermana, aby to źródło dodatkowe finansowania dla naszego miasta pozyskać właśnie z racji tego, o czym powiedział pan minister, za co mu zresztą serdecznie dziękuję, bo w dużej mierze ten element sukcesu w Ministerstwie Finansów to również jego bardzo istotna praca, jego przełożonej pani minister, ale i wcześniej naszego premiera, bo często zapominamy, że rozpoczęła się ta cała przygoda z podniesieniem jakości polskich finansów właśnie od premiera Mateusza Morawieckiego, który był ministrem finansów.
Formalnie, jeśli można tutaj uzupełnić pana posła, Te środki, które dodatkowo przeznaczymy w tym roku dla samorządów, podobnie zresztą jak w latach ubiegłych, bo w sumie to jest już ponad 25 miliardów złotych, które w ostatnich dwóch latach przeznaczyliśmy ekstra na wydatki samorządowe. One mogą być wydane zarówno na wydatki majątkowe, jak i wydatki bieżące. Mogą być środkami, które posłużą do tego, aby realizować projekty w roku 2024, więc jest tutaj naprawdę duża elastyczność dla Rady Miasta i dla pana prezydenta w korzystaniu tych środków, ale dzięki temu, że wspieramy rzeczywiście tak istotnie te lokalne inwestycje, no mamy kolejne rekordy. Rok 2022 to w sumie w Polsce jest 65 miliardów złotych na inwestycje, to jest o 25% więcej niż jeszcze 2-3 lata wcześniej, a ten rok, uwaga, to jest 115 miliardów złotych, które wydamy jako samorządy na inwestycje. Nie byłoby to możliwe bez wsparcia rządu.
No i pojawia się pytanie, skąd te pieniądze?
Oczywiście pieniądze, które mamy, wynikają przede wszystkim z środków, które pozyskujemy w podatkach, środków, które uzyskujemy z Unii Europejskiej, środków, które wypracowujemy. Natomiast no, ta różnica, bo bardziej na to bym zwrócił uwagę, wynika z tego, że luka VAT-owska w czasie rządów naszych poprzedników w roku 2015 wynosiła 24%. Dzisiaj to jest nieco ponad 4%. To jest, gdyby przełożyć to na budżet roku 2023, około 50 miliardów złotych więcej w budżecie państwa. Gdybyśmy spojrzeli na dochody z CIT-u, czyli tego podatku, który płacą przede wszystkim duże firmy, to za czasów naszych poprzedników przez 8 lat te dochody wzrosły o dokładnie 0,8 miliarda złotych w ciągu 8 lat. W ciągu 8 lat naszych rządów one wzrosły o ponad 63 miliardy złotych. To kolejne pieniądze w budżecie. Gdyby spojrzeć uczciwie na to, jak działa system podatkowy, to z całą pewnością te dochody budżetu państwa nie wynikają z podniesienia podatków, bo stawki uśrednione, gdy spojrzymy na stawkę PIT, to jest 8,47, stawka CIT uśredniona to jest 16,76 i średnia ważona VAT-u, uwzględniając stawki 0,5 i 8%, to jest 16,85. Więc myśmy przez te lata obniżali podatki.
Chciałem zapytać o to, co właściwie zdarzyło się kilka dni temu, bo od 1 lipca mamy nową stawkę płacy minimalnej, to jest 3600 zł brutto. Jest już zapowiedź, że od przyszłego roku po raz kolejny ta płaca minimalna wzrośnie. No i pojawia się pytanie, po pierwsze, skąd te pieniądze na wzrost płacy minimalnej? Po drugie, po co?
Proszę, ja być może później w jakimś stopniu jeszcze to się wypowiem.
No są tego dwa powody.
Panie ministrze, proszę.
Pierwszy wynika z tego, że przy rosnącej inflacji oczywiście jest dodatkowy obowiązek, czyli co pół roku podnoszenia płacy minimalnej. Mieliśmy wysoką inflację, to już za nami, ale oczywiście jej skutki odczuwają przede wszystkim osoby najmniej zarabiające, osoby, które otrzymują płacę minimalną, to są oczywiście te osoby i do nich w pierwszej kolejności kierujemy pomoc, kierujemy wsparcie. Dodatkowo oczywiście płaca minimalna wywiera presję na całość gospodarki i te płace przeciętne również w ostatnim czasie bardzo szybko rosną. Natomiast drugi powód jest oczywiście powodem takim czysto formalnym. W państwach Unii Europejskiej standardem, który jest też zapisany w prawie europejskim, jest około 50%, czy nawet ponad 50% średniego wynagrodzenia, taka wysokość płacy minimalnej, bądź 60% mediany. No, krótko mówiąc, przy rosnących wynagrodzeniach w gospodarce płaca minimalna również rośnie. W naszym przypadku, w przypadku, w którym te płace minimalne były na niskim poziomie w stosunku do średniej europejskiej, ta płaca minimalna rzeczywiście rośnie nawet szybciej.
A to nie będzie tak, że po prostu to spłaszczy te wynagrodzenia i ci, którzy na przykład mają jakieś odpowiednie wykształcenie, przykładowo, daję przykład. Ktoś zarabiał 3 lata temu 3,5 tysiąca złotych na rękę, druga osoba zarabiała, dajmy na to 2000. No i teraz średnio zamożny pracodawca, który no, jest zmuszony do tego, żeby podnieść to minimalne wynagrodzenie, zostaje w takiej sytuacji jest stawiany, że od 2024 roku te wynagrodzenia dwóch pracowników, jednego bardziej zdolnego, drugiego mniej, będą porównywalne.
W jakimś stopniu to może mieć taki skutek, ale pamiętajmy, że dzisiaj pracodawcy coraz częściej rywalizują już o pracownika i to też nie jest tak, bo my skupiamy uwagę na najniższym wynagrodzeniu, ale to, co powiedział bardzo słusznie pan minister, najniższe wynagrodzenie jest determinowane, szanowni państwo, przede wszystkim w ogóle wzrostem w gospodarce wynagrodzeń i to powoduje, że ta rozpiętość między średnimi wynagrodzeniami a najniższymi stawała się coraz trudniejsza w cudzysłowie do zniesienia. Cały proces inflacyjny spowodował też to, że realnie za najniższe wynagrodzenie coraz trudniej było możliwe przeżycie, więc to powoduje też, że będziemy musieli i musimy choćby również z racji pewnych standardów europejskich podnosić to wynagrodzenie. Dzisiaj, szanowni państwo, jeżeli już mówimy o rywalizacji, nie rywalizują dzisiaj przedsiębiorcy na najniższe wynagrodzenie, raczej rywalizują dzisiaj na zapobieganie tego, aby to pracownicy od nich nie odchodzili. Stało to, co się stało. Przez 20 parę lat polskiej gospodarki mieliśmy zdecydowanie rynek pracodawcy.
Dzisiaj rynek europejski jest rynkiem pracownika. Bez względu na to, co byśmy sobie życzyli i w jaki sposób to postrzegamy też u nas w Polsce, rynek pracownika, myślę, że w najbliższych wielu latach również będzie obowiązywał w Polsce. My też musimy do tego w jakimś stopniu dobijać. Jest to pewnego rodzaju wyzwanie, szczególnie dla administracji, bo pamiętajmy, że w gospodarce tej, która jest gospodarką, najprościej mówiąc, prywatną, w sferze prywatnej, tak niskie wynagrodzenia praktycznie de facto dzisiaj już nie występują. W większości obszarów gospodarki te wynagrodzenia są zdecydowanie wyższe. To jest przede wszystkim wyzwanie dla szeroko pojętej administracji, tej rządowej, bo to dotyczy również administracji rządowej i samorządowej, ale temu mają służyć choćby takie elementy wsparcia, o których wcześniej pan redaktor powiedział, czyli te dziesiątki milionów złotych dodatkowych choćby dla radomskiego samorządu.
Panie ministrze, chciał się pan odnieść jeszcze do tej minimalnej.
Tak, bo chciałem tutaj jeszcze pokazać to na liczbach, bo oczywiście liczby są zawsze najbardziej miarodajne i oczywiście jest tak, że mówimy o uśrednionych danych i to ma zawsze swoje wady, ale no tak to w całości gospodarki wygląda, że w latach 2015-2022, jeśli zagregujemy całość inflacji w tym okresie, to nam wychodzi ponad 30%, a średnie wynagrodzenie wzrosło o ponad 60% i płaca minimalna szybciej, bo nieco ponad 70%. Jeśli weźmiemy za bazę, czyli za 100% rok 2015, czyli rok, w którym obejmowaliśmy władzę, to rok 2022 to jest już 162,4%, a inflacja 131, czyli tak jak powiedziałem, mamy realny, nawet przy tak wysokiej inflacji, wzrost naszych wynagrodzeń.
A czy to nie będzie jeszcze bardziej napędzało tej inflacji?
No dzisiaj ta inflacja po kolejnych odczytach widać, że tak jak zapowiadaliśmy, tak, będzie spadać i ona będzie już niedługo, bo jeszcze w tym roku jednocyfrowa i będziemy do tego celu inflacyjnego się zbliżać.
Właśnie 11,5% w czerwcu. Tylko że właśnie tutaj trzeba przypomnieć, że to jest inflacja rok do roku.
Tak, oczywiście i tak też no, jabłka do jabłek musimy porównywać albo miesiąc do miesiąca, albo rok do roku. Natomiast no, ta baza była rzeczywiście wysoka, ale przyczyną tej wysokiej bazy w Polsce nie były wyłącznie czynniki krajowe. One, powiedzmy, stosując jakieś proporcje, no niech będzie, że odpowiadały za 1/3 maksymalnie. 2/3 to czynniki zewnętrzne, wynikające z zjawisk, na które nie mieliśmy jako polska gospodarka wpływu, a jako gospodarki przede wszystkim oczywiście wzrost cen surowców i żywności, jako gospodarki tej części Europy, czyli gospodarki, które musiały bardzo szybko w takim przyspieszonym trybie dywersyfikować swoje źródła zasilania, ciepła, ropy i tak dalej, gazu. To naprawdę nam się bardzo sprawnie skądinąd udało zrobić. Natomiast no, te państwa tej części Europy były narażone na to zjawisko wysokiej inflacji no, w dużo większym stopniu. Stąd też ta inflacja w państwach bałtyckich przekraczała nawet 20%.
Inflacja, bardzo proszę.
Jeżeli można, szanowni państwo, trzeba rozdzielić dwie rzeczy, bo często przypisuje się naszemu rządowi, że jest to wynikiem, wzrost inflacji jest wynikiem podniesienia choćby płacy minimalnej. Nic bardziej błędnego, tu pan minister powiedział jednoznacznie, w dużej mierze, czy podstawowymi czynnikami wzrostu inflacji nie tylko w Polsce, w Europie, ale też na świecie, bo pamiętajmy, że to ma wielki wpływ również na świat, są właśnie te czynniki zewnętrzne i bez względu na to, czy w Polsce wynagrodzenie minimalne czy średnie byłoby 50 zł wyższe albo niższe, nie miałoby to żadnego wpływu, ale to żadnego na to, co się dzieje choćby z nośnikami energii na świecie, bo rynek globalny rządzi się swoimi prawami i w żaden sposób się nie odnosi do wynagrodzenia w Polsce. Tylko i wyłącznie mielibyśmy do czynienia oto z taką sytuacją, że jeszcze bardziej byśmy odczuli wzrost zdecydowanie cen nośników, choćby energii, czy wzrostu cen żywności i tego całego niebezpieczeństwa, które wiąże się z wojną, gdybyśmy mniej zarabiali. To w jakim stopniu się szczęśliwie też złożyło, choć my tego w żaden sposób nie przewidywaliśmy, bo nikt nie chciał wojny, ani nie przewidywał do końca wojny, ale to spowodowało też stworzenie pewnej poduszki takiej do wyhamowania tych bardzo negatywnych objawów. Przypomnę, choćby w innych państwach, tak jak powiedział pan minister, ta inflacja była zdecydowanie wyższa, ale są też państwa, których inflacja była niższa jak w Polsce, ale wzrost, szanowni państwo, gospodarczy był też zdecydowanie niższy, czy wręcz mówimy o stagnacji. Dotyka to całej Europy i bez względu na wzrost czy dynamikę wzrostu płacy minimalnej, to jest jednak trochę inny proces i mający swoją konsekwencję, ale nie w płacy minimalnej.
A czy gdybyśmy tak jeszcze czysto klasycznie, tak po prostu patrząc na doktrynę polityki monetarnej z takiego ekonomicznego punktu widzenia, to miałby pan redaktor rację pod jednym warunkiem.
Chociaż
Gdyby jednocześnie za wzrostem wynagrodzeń nie szedł wzrost produktywności naszej pracy i naszej gospodarki, a tak w ostatnich latach również było. Nasza gospodarka cały czas podnosi swoją produktywność, tym samym nasza praca jest po prostu droższa.
Chociaż koszty życia dla niektórych rosną wraz ze wzrostem płacy minimalnej. Chociażby taki przykład pierwszy z brzegu. Mieszkanie w bloku, wzrost płacy minimalnej, w związku z tym spółdzielca musi zapłacić więcej pracownikom administracyjnym. No i na kogo zrzuci koszty? Oczywiście na...
Ale panie redaktorze, ja przestrzegam przed takim myśleniem, że będziemy się tylko bogacić. Ja wiem, że taka Taka jest pokusa. Każdy z nas by chciał zarabiać coraz więcej, posiadać więcej, a jeszcze mniej wydawać. Naturalną konsekwencją tego, że się państwa europejskie, w tym Polska, bogacą, jest to, że im będziemy zamożniejsi, tym każdy z nas będzie chciał więcej zarabiać, bo też i więcej wydaje. Nie ma prostego przełożenia tylko i wyłącznie wzrostu naszych wynagrodzeń, a pozostałe koszty funkcjonowania nasze pozostaną na bazie, którą obserwowaliśmy kilka czy kilkanaście miesięcy, czy nawet lat wcześniej. To jest życzeniowe, ale to jest niemożliwe. To też trzeba sobie zdawać z tego sprawę. Każdy z nas w momencie, kiedy gospodarka się rozwija, ma parcie na to, aby zarabiać więcej, aby więcej konsumować. I to jest z jednej strony sukces Polski, bo rozwijamy się, ale z drugiej strony to też jest pewnego rodzaju rachunek, który przyjdzie nam płacić i do czasu, kiedy będziemy się rozwijać, a nie będziemy się zwijać jako państwo, tego typu proces też będzie zachodził, więc to jest skorelowane ze sobą.
Znaczy na pewno taka droga, o której pan redaktor powiedział, jest już trochę za nami. To znaczy droga, w której my konkurujemy wyłącznie niskimi kosztami pracy, stąd też mamy niskie koszty produktów czy usług. Stajemy się państwem coraz bogatszym. Dzisiaj to jest powiedzmy 70% już gospodarki brytyjskiej, coraz bardziej kosztownym i coraz mniej konkurencyjnym, jeśli chodzi o koszty pracy.
I jednocześnie coraz bardziej kosztowny.
Pomimo tego mamy rekordowy napływ inwestycji zagranicznych, największą po 90 roku liczbę osób pracujących, bo ponad 17 milionów, bardzo niskie bezrobocie i dodatni bilans w handlu zagranicznym, czyli przewagę eksportu. No to pokazuje, że te proste czynniki, które powodowały, że kiedyś byliśmy konkurencyjni, czyli no po prostu w Polsce płace były niskie, już powoli odchodzą do lamusa. Konkurujemy produktywnością, innowacyjnością, konkurujemy dobrymi regulacjami, konkurujemy wreszcie wysoką jakością tych pracowników, których mamy, bo tak rzeczywiście jest. Polski pracownik, polski przedsiębiorca to są osoby, które są kreatywne, zdolne i pracowite.
To na koniec, panie ministrze, króciutko, zerowy VAT do końca 2023 roku. Co dalej?
Co najmniej do końca 2023 roku będziemy się zastanawiali, jak w roku 2024. VAT na żywność jest o tyle ważny, że no w tym roku to jest, tak liczymy,
Żywność.
Tak, oczywiście mówię o żywności, tak.
w kieszeniach Polaków więcej o 11 miliardów złotych. A ważny jest dla nas dlatego, że koszyk zakupowy polskiej rodziny, przeciętnie oczywiście, wygląda tak, że ten VAT to jest tam powiedzmy 20, ta żywność to jest powiedzmy 27%.
wszystkich naszych wydatków. I oczywiście im mniej zamożna rodzina, tym ten udział tych wydatków na żywność jest jeszcze wyższy. No w związku z tym tutaj ta pomoc jest całkowicie zasadna i przypomnę również to, że ona jest możliwa dzięki temu, że w nowej dyrektywie VAT-owskiej, bo polityka VAT-u jest w Unii Europejskiej zharmonizowana, jest wspólna dla Unii Europejskiej, Polska zabiegała o to, aby ta stawka zerowa na żywność była możliwa. Zabiegał o to pan premier Mateusz Morawiecki. Dzisiaj możemy z tej możliwości korzystać.
Stworzyliśmy kolejną poduszkę do tego, aby tak dużo nie kosztowała nas inflacja, najprościej mówiąc, bo te ponad 11 miliardów pozostaje w naszej kieszeni, ale nie tworzy dalej wartości wzrostu inflacji, bo ten podatek byłby bez wątpienia elementem wzrostu inflacyjnego, bo podstawowy czynnik w zakresie wydatkowania każdej z naszych rodzin.
Bardzo dziękuję za rozmowę. Przypomnę, że dzisiaj naszymi gośćmi byli wiceminister finansów pan Artur Soboń. Bardzo dziękuję.
Również dziękuję.
I poseł ziemi radomskiej Andrzej Kosztowniak. Bardzo dziękuję za rozmowę.
Bardzo dziękuję. Dziękuję Państwu.
Michał Kaczor, do usłyszenia i do zobaczenia.
Radio Rekord FM.